Dzień dobry, witam się z Wami serdecznie, w sumie nawet dobry wieczór, bo już jest bardzo późno wieczorem, już jest naprawdę około godziny 21. Miałam tego vloga nie kręcić, ale stwierdziłam, że jednak coś tam chyba nakręcę. Dzisiejszy dzień, taki zwyczajny, najzwyklejszy w świecie dzień, praktycznie nic się nie działo. Inny kadr. Nic się nie działo. Cały dzień praktycznie robiłam na szydełku te ozdoby świąteczne, żeby wyrobić się przed szkolnym lunchem, bo chcielibyśmy udekorować. Znaczy dziewczyny tam mają może coś do dekorowania, ale chciałabym powiesić te moje rzeczy, więc męczę się przy aniołku. Coś mi tam kurna źle wyszło, musiałam pruć i od nowa robić, ale teraz idę do kuchni, bo robię taki kisz cebulowy. To jest tak jakby tarta. O, nastała ciemność, ale już niedługo. Tam w oddali pralka, ja wam pokażę. O, trochę mi to ładnie urosło, chyba jeszcze mu tam... No i spadliście, dam mu chyba z 5 minut jeszcze. Mani, raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Okej. 6 minut dam. Niech się robi. O, tu jest super światło. Moje włosy wyglądają, jakby były tłuste. One naprawdę nie są wcale tłuste. No i co? O, tak przy okazji jeszcze myślę, że jutro już wrzucę taki normalny w miarę tor, więc te vlogmasy prawdopodobnie będą normalniejsze. Ale wiecie, jak to jest. Zawsze coś jest do zrobienia, coś do załatwienia. Pomimo tego, że chciałoby się, żeby było świątecznie, to czasami chyba idę stąd, bo tu się za bardzo automat mi przeszkadza. A jak już się wypierze, to Wam pokażę moją urodzinową kolekcję kubeczków z Bolesławca, którą poprosiłam o, czekajcie, zapalę światło, to będzie lepiej pewnie widać, a nie takie ciemności egipskie. Uhu, no i jestem. Dobra, więc pokażę Wam moją kolekcję kubeczków, a powiem Wam śmiesznie, taką śmieszną sytuację z nimi, bo kiedyś oglądaliśmy, tak naprawdę zapałałam taką miłością do tych kubeczków, oglądając bodajże taką Gosię chyba z Nowego Jorku, czy nie wiem, skąd ona tam dokładnie jest. Kurczę, jakoś strasznie ciemno. Nie wiem, co jest grane, ale mniejsza z tym. W każdym razie oglądałam tą Gosię i tak naprawdę bardzo mi się te kubeczki spodobały i stwierdziłam sobie, że już mam, no są takie dość drogie. Naprawdę są drogie, bo jak ja kiedyś patrzyłam, to za kubeczek z talerzykiem trzeba zapłacić 80 parę, czy nawet 90 zł, więc stwierdziłam sobie, że w tym roku moje 50. urodziny, więc mogę pozwolić sobie na coś fajnego, więc poprosiłam gości, którzy byli na urodzinach, żeby zamiast kwiatów i żeby zamiast prezentów, żeby kupili mi taki kubeczek z talerzykiem, to będę przeszczęśliwa. I powiem Wam, że goście się spisali na medal. Zaraz Wam pokażę moją kolekcję, tylko automat skończy prać. Oprócz tego jeszcze dostałam pieniążki i to też już mam pomysł, jak je wydać, na co je wydać, tylko jeszcze muszę jedną rzecz załatwić.
Kalendarza dzisiaj nie otwieraliśmy, bo niestety, tak jak mówiłam, wczoraj się okazało, że ktoś już nas uprzedził i otworzył ten kalendarz, więc nic z tego. Ja kalendarza jako tako jeszcze nie mam i nie wiem, czy będę chciała, powiem Wam szczerze. Człowiek goni cały czas za to, żeby mieć, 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 a tak naprawdę można sobie inaczej wymyślić i tak sobie wymyśliłam, że każdego dnia będę robić coś miłego i każdego dnia zrobię coś, co nie chciałoby mi się zrobić, ale to zrobię to tak w ramach takiego mojego okienka adwentowego, tego kalendarza adwentowego. Aczkolwiek nie wiem, może się na coś tam skuszę małego, drobnego, ale do końca jeszcze nie mam przekonania. Pokażę Wam tego nieszczęsnego aniołka, na którym tak się męczę. To jest właśnie on. Oczywiście główkę, o, popatrzcie, było ciut lepiej chyba. Główkę muszę wypchać czym? Watą, ale jeszcze nie chciało mi się pójść na górę. Więc czekam, aż mi się zachce pójść na górę. I tak się, powiem Wam, zastanawiam teraz a propos tych włosów. Czemu na vlogach wszyscy bawią się włosami? <laughs> Nie, nie wiem. I powiem Wam, że nie umiem znaleźć wytłumaczenia. Moje włosy są świeżo malowane, bo na imprezę urodzinową były malowane. O tej imprezie urodzinowej Wam powiem. To jest oczywiście jeden z prezentów, które dostałam. Takie serduszko puzderko. Je się otwiera, ale nie wiem, czy mi się uda tak na ślepo otworzyć je. W każdym razie je otwiera się na dwie części, można włożyć jakieś zdjęcie czy coś. To jest prezent, który praktycznie sobie sama wybrałam. I powiem Wam, że chyba jestem wdzięczna moim gościom, bo naprawdę trochę tak się krępowałam powiedzieć, co chcę, ale z drugiej strony mówię, jak miałabym dostać coś, co by mi się nie podobało, to naprawdę cieszę się, że dostałam to, co chciałam. Mam nadzieję, że u Was już pomalutku przygotowania do świąt. U mnie jako tako, powiem Wam szczerze, jeszcze nie. Musimy wejść na strych, tam jest chyba z 5 albo 6 pudeł tych świątecznych rzeczy. Muszę zrobić tutaj w pokoju małe przemeblowanie, bo muszę to zrobić z tą bieżnią. Są tutaj dwa fotele dodatkowe, więc nie wiem jeszcze, jak to ogarnąć. Prawdopodobnie ogarnę to dopiero na weekend. No i to by było chyba tyle na razie póki co. Na przedpokoju mam takie domki, które kiedyś tam pokupowałam w TK Maxie i chciałabym też coś z nimi zrobić. O, pokażę Wam jeszcze coś, co mi się udało kupić, bo tego było pełno, ale co kupiłam, to taką zawieszkę na choinkę. Coś dla mojego męża. Taki ekspres do kawy. Nie widzieliście tego kurzu, ale świąteczne porządki są, a nie wiem, jak u Was w domach było, ale u nas w domu zawsze było tak, że przed świętami mama generalnie sprzątała wszystko. Wyciągało się wszystko z szafek w kuchni, myło się też szafki, myło się wszystkie rzeczy, bo to samo było z meblościankami. Pamiętacie, jakie w Polsce były meblościanki? To nie teraz takie jak to, takie małe gówno. Tylko te meblościanki były kurna po 3 metry długie na całą ścianę i się wszystko sprzątało. A teraz no też się sprząta, nie powiem, że się nie sprząta, ale Chyba jak wtedy jakoś inaczej się do tych świąt podchodziło, przynajmniej ja to pamiętam. Może tego, że mniej tych rzeczy było na tym świecie i jakoś tak człowiek, może tego, że człowiek też był mniejszy, inaczej do tego podchodził, ale mnie święta tak czy siak cały czas jeszcze kręcą, jeszcze mnie fascynują. Uwielbiam święta, jest mi tylko przykro, że nie mogę spędzić je z najbliższymi. Córka jest w Polsce i przyjaciele też są w Polsce, ale może kiedyś pewnego dnia zobaczymy. A teraz chodźcie, pokażę Wam tą moją tą kolekcję, bo już chyba pralka przestała wirować. O, nawet piekarnik też już się wyłączył. Dobra, ja tylko to wyłączę, żeby nie pikało. Więc tak, tutaj mam całą, no ja patrzę na ten słoik, bo tutaj mam nalewkę z głogu na alkoholu już, muszę to chyba przecedzić w końcu. Talerzyki takie małe do ciasta, filiżanki do kawy. Jedną oczywiście tą z kompletu mi moja Martina niechcący stłukła. Więc teraz powiedziałam, żadnych filiżanek, jak będą dzieci. Dostałam taką maselniczkę, 6 kubeczków takich, chyba 350. Do tego były kubeczki jeszcze 500, półlitrowe bodajże, tak mi się wydaje, że to półlitrowe i jeszcze, aha, a oprócz tego jeszcze było taka chyba na torebki mi się wydaje, albo zawieszka. Do tego jeszcze była łyżeczka, taka przepiękna. I już Wam pokazuję jeszcze talerz, bo do tego jeszcze był talerz. To nie jest talerz, to jest tak jakby półmisek na mięso, na jakieś wędliny czy na coś takiego. Uwielbiam ten wzór, jestem zakochana w tym wzorze i jeżeli chcecie, to mi możecie kupować i wysyłać coś takiego w tym wzorze. Oczywiście żartuję. To się stało w każdym razie. W ramach tego mojego takiego kalendarza, który... Chyba to już wyłączę, tak mi się wydaje. Dobra. Całkowicie. W ramach tego mojego kalendarza takiego wymyślonego dzisiaj przesadziłam kwiatka, do którego się chyba zbierałam co najmniej z 2 miesiące. W końcu go przesadziłam i posadziłam na ogródku. Wsadziłam jeszcze do ziemi czosnek. Wiem, wiem, trochę może jest późno na takie sadzenie takiego ozimego, ale stwierdziłam, co mi zależy. Główka czosnku nie jest wcale taka droga, więc jeżeli nawet nie wzejdzie, czy coś się z nim stanie, trudno. A nóż, widelec, jak to się mówi, może się uda. Dobra, kochani, życzę Wam spokojnej nocy, miłego dnia, jeżeli to oglądacie w ciągu dnia i do zobaczenia. A, jeszcze proszę Was, jeżeli to jest możliwe, o subskrypcję, bo sprawdziłam na statystykach, gdzie jest, nie patrzę za bardzo na statystyki, 84% moich widzów to są wszyscy ci, którzy nie są moimi... O, udało mi się, otworzyło mi się to. Tak to wygląda w środku. Nie jest wyścielane, bo nie chciałam, chciałam takie właśnie. No ale jeszcze co a propos, o Jezu, czekajcie, bo zasłoniłam się. Więc 84% wszystkich moich osób oglądających to nie są subskrybenci, więc prosiłam Wam, jeżeli to nie sprawia Wam problemu, jeżeli chcielibyście oglądać, co tam się u nas dzieje, o subskrypcję.
Życzę Wam spokojnej nocy i do zobaczenia jutro. Pochwalę, moja tarta cebulowa wyszła tak, tu mi się troszeczkę tak przejarało, ale to myślę, że nic nie szkodzi. Ogólnie bardzo fajna i jutro powiem Wam, jaki jest przepis, albo w sumie wiecie co, powiem Wam od razu teraz. Do niej nie potrzeba dużo składników, potrzebne jest tylko takie gotowe ciasto kruche, takie jak francuskie, tylko że kruche. Ja tutaj pokroiłam chyba około kilograma cebuli, jedną z taką śmietanę double. Nie wiem, czy to jest odpowiednik kremówki naszej w Polsce. Tutaj jest taka właśnie, ona jest taka tłusta dość. Takie małe tam było 300 chyba 70 pojemności. I teraz tak, pokroiłam cebulę w plasterki, w takie piórka i warunek jest taki, że podczas duszenia ona nie może się przypiec. Ona musi być taka szklista, ale nie może się przypiec. I później jak to ta cebulka mi troszkę przeschła, to wrzuciłam, wlałam, w pojemniczku rozbełtałam sobie tą śmietankę z trzema jajkami surowymi. Do tego dodałam sól, pieprz i gałkę muszkatołową. Wszystko wymieszałam, dodałam odrobinkę mozzarelli. No i co? Mozzarelli posoliłam, popieprzyłam i po prostu wlałam tylko na te ciasto kruche i do piekarnika. A ta foremka jest taka, że ona ma fajną, bo ona ma takie jakby dno, że jak złapię to od dołu, podniosę do góry, to po prostu ta foremka opada na dół i to ciasto jest takie, no, jest takie bardzo fajne. Ale poczekam, aż trochę przestygnie i wtedy delikatnie opadnie i naprawdę jest przepyszne. No i jeszcze zapomniałabym powiedzieć, że pieczemy ją tak mniej więcej w 180 stopniach przez jakieś takie do pół godziny. Musicie zobaczyć, jak to się bardzo rumieni.